Aby wygrać z chorobą alkoholową, nie należy walczyć, bo to przeciwnik za potężny. Jedyną skuteczną taktyką jest tu kapitulacja. Jeśli podejmiemy ten krok, to jesteśmy w połowie drogi. Druga połowa to świadomość, wiedza, jak działa choroba alkoholowa. Im więcej wiemy o sobie, o naszej chorobie, tym łatwiej przyjdzie nam się zmierzyć z trudem, jakim jest wychodzenie z uzależnienia. Ja nazywam się Rafał i chciałem Was serdecznie zaprosić do serii podcastów o roboczej nazwie Drogowskazy na drodze trzeźwienia, której głównym celem jest poszerzenie oraz popularyzowanie wiedzy na temat choroby alkoholowej. Sam podcast jest częścią witryny internetowej codziennemotywacje.pl, która jest skierowana głównie do osób uzależnionych od alkoholu, osób, które zerwały z nałogiem, nie piją oraz osób chcących coś zmienić w swoim życiu. Zapraszam do audycji. O czym świadczą sny alkoholowe? Witam. Tematem dzisiejszego podcastu są właśnie sny alkoholowe. Porozmawiamy, co znaczą, czego są objawem i czy powinniśmy się ich obawiać. Zaczynamy. Na ogół jest tak, że każda osoba uzależniona od alkoholu, nie pijąca, doświadcza snów alkoholowych. Niezależnie od stażu niepicia, pojawiające się sny swoim tematem ocierają się o czynne uzależnienie, gdzie śniący pije, bądź kupuje, czy też planuje picie. Sny te są bardzo realne. Często jest tak, że człowiek po przebudzeniu jest zdezorientowany. Przez krótką chwilę nie umie ocenić, czy to, co mu się przed chwilą przyśniło, jest prawdą, czy tylko senną marą. Sny takie wywołują napięcie oraz lęk. Często śniący budzi się zalany potem, z suchością w ustach i bólem głowy. Na pewno jest to niemiłe uczucie, a wręcz niepokojące oraz budujące pytanie, co się ze mną dzieje. A zatem, jak rozumieć sny alkoholowe? Dlaczego się pojawiają? Dlaczego są takie realne oraz zarazem nieaktualne? Bo przecież często od ostatniego kieliszka minęło kilka czy kilkanaście lat. Być może istnieje wiele przyczyn pojawienia się snów alkoholowych. Ja przytoczę trzy według mnie najbardziej występujące. Punkt pierwszy. Głód alkoholowy. Często jest tak, że odczuciu głodu alkoholowego, a dokładnie kulminacji tego stanu, towarzyszy właśnie sen alkoholowy. Jest tak, gdy po prostu świadomie przechodzimy głód, nie sięgamy po alkohol, realnie udaje się nam wytrwać, głód przechodzi, a właśnie konsekwencją jest pojawienie się snu alkoholowego. Tutaj trzeba mieć świadomość, że jest to normalne. Sam sen, gdzie pojawia się alkohol, jest reakcją na napięcie wywołane stanem głodu alkoholowego. Można powiedzieć, że jest takim zaworem bezpieczeństwa rozładującym owe napięcie w organizmie.
Osobiście doświadczyłem nieraz tej formy i za każdym razem po takim śnie czułem zmęczenie, czułem ból mięśni, ból głowy. Byłem skołowany, ale zarazem odczuwałem ulgę. Napięcie, które było wywołane głodem alkoholowym, już schodziło albo miało bardzo niski poziom. Mogę powiedzieć, że wygaszało się. Punkt drugi. Przeginanie. Drugą fazą, gdzie sny alkoholowe zaczynają dokuczać, roboczo nazwałem przeginaniem. Chodzi mi dokładnie o stan, gdzie na własne życzenie, często nieświadomi konsekwencji, obciążamy nasz organizm. Może to być obciążenie psychiczne lub fizyczne. Mechanizm jest tu bardzo podobny jak w przypadku głodów alkoholowych i chodzi o rozładowanie napięć. Podam tu przykład. Od strony fizycznej może być to wprowadzenie jakiejś rygorystycznej diety, wprowadzenie aktywności fizycznej, podczas której nasz zapał przerósł nasze możliwości i przetrenowaliśmy się. Albo klasycznie dodatkowy etat, robota, gdzie czas przeznaczony na odpoczynek zagospodarowaliśmy dodatkowym zajęciem. I punkt trzeci, zmiany. I tak, moi drodzy, możemy dbać o siebie, możemy nie odczuwać napięć i żyć w stabilności fizyczno-emocjonalnej, a zarazem mieć sny alkoholowe. To też jest normalne, oczywiście pod kątem osób uzależnionych i niepijących. Trzecia forma występowania snów alkoholowych to właśnie zmiany. Zmiany niosą za sobą pewną nutkę niewiadomej. Przy zmianie pracy jest to, czy dam sobie radę, przy kupnie auta, czy aby wszystko ok i nie ma ukrytych wad. Zmiany wiążą się z niepewnością, wiążą się z systemem sukcesu i porażki, bo zmieniając możemy coś ugrać albo coś stracić. Jedno i drugie za czasów czynnego uzależnienia nagradzane było słowitą dawką alkoholu w przypadku sukcesu, aby świętować, a w przypadku porażki, aby się pocieszyć. Pojawianie się zmian zatem także wywołuje napięcie w organizmie, często na przykład jest to wyczekiwanie na rezultat. Podsumowując, sny alkoholowe to odezwa naszej psychiki, taki naturalny alert, żeby się zatrzymać, spojrzeć na swoje życie, na swoje postępowanie. Trzeźwiejący alkoholik jest mocno narażony na wychodzenie ze swojej stabilności. Często nie umie się odpowiednio zachować, bo się uczy na nowo reakcji na stresujące sytuacje, które później odbijają się snami alkoholowymi. Można śmiało powiedzieć, że żyjąc w napięciu, bądź gdy dążymy do jakiegoś celu, nie znając konsekwencji tego, pojawienie się snów alkoholowych to tylko kwestia czasu. Osobiście uważam, że warto jest przeanalizować sny alkoholowe. Zadać sobie troszkę trudu, aby spojrzeć na siebie z większą krytyką. Czasem ciężko jest przyznać się nawet sam przed sobą, że mimo kilku lat czy kilkunastu lat abstynencji chce mi się pić. Tego typu zakłamanie są również przyczyną snów alkoholowych.
Prawda jest taka, że przecież przez lata osoba uzależniona na wszystkie sytuacje reagowała pijąc alkohol. Czy to stres, czy radość, czy smutek, czy inne napięcie, psychika osoby uzależnionej łączy to automatycznie z alkoholem. Konsekwencją tego jest to, że mimo świadomego wyboru, jakim jest abstynencja, gdy niepijący alkoholik traci stabilność, pojawia się napięcie, to pojawiają się sny alkoholowe. I teraz pytanie, czy trzeba bać się tych snów? Ja uważam, że nie. Trzeba natomiast obserwować, analizować oraz wyciągać wnioski. A co zrobić, moi drodzy, kiedy takie sny alkoholowe się potęgują? Na pewno jest to męczące uczucie i tutaj musimy reagować. Sukcesem jest to na pewno analiza, co się w naszym życiu dzieje i co wywołuje to napięcie, ale sama świadomość często nie wystarcza do rozładowania ilości tych snów alkoholowych, dlatego ja tu polecam zadbać o siebie. Czasami dodatkowa chwila relaksu, medytacja, modlitwa, w ogóle spacer, regularne dotlenienie mózgu przed spaniem, czy zdrowe jedzenie pomagają na pewno zniwelować, czy też całkowicie nadpisać w naszym świadomości rolę, jaką spełniał alkohol, co zaowocuje spokojnym i efektywnym snem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tematykę snów alkoholowych. Na pewno nie udało mi się zamknąć tematu. Pewnie nieraz jeszcze do niego wrócimy, a komu mało wiedzy na ten temat, odsyłam do fachowej literatury. Jeśli podoba Ci się moja praca, zapraszam na łamy serwisu codziennemotywacje.pl oraz zachęcam do dołączenia do grupy patronów, gdzie za każde wsparcie otrzymacie pamiątkowe nagrody. Zatem powodzenia i do usłyszenia.